Moi drodzy, już szesnastego maja o godzinie jedenastej zapraszamy do Zespołu Szkół Filmowych na Dzień Otwarty pierwszego w Polsce Gimnazjum Filmowego. Dzień rozpoczynamy o godzinie jedenastej projekcją filmu Sposób na wakacje. Później o godzinie dwunastej trzydzieści zapraszamy Was do Warszawskiej Szkoły Filmowej, gdzie w sali kinowej będziemy opowiadać o szkole, będziecie mogli spotkać się ze swoimi nauczycielami, będziecie mogli spotkać się z wykładowcami i dyrektorem szkoły. O godzinie trzynastej trzydzieści rozpoczynamy część piknikową. Będzie czas na mniej formalne rozmowy, na zabawy rekreacyjne, na bezpłatnego grilla, na napoje. Ci, którzy będą chcieli mieć więcej wrażeń artystycznych, będą mogli uczestniczyć w warsztatach przygotowanych przez małą filmówkę, które odbędą się na scenie Kina Elektronik. Zapraszamy o trzynastej trzydzieści na kreatywne warsztaty muzyczno-aktorskie. Zapamiętajcie datę, szesnastego maja od godziny jedenastej, Zespół Szkół Filmowych. Zapraszam. Do zobaczenia.